Oświata zdumiewa przede wszystkim olbrzymią ilością niewiedzy, którą potrafi zgromadzić pod postacią suchych faktów. Uczymy się nie dla szkoły, lecz dla życia. Szkoła przygotowuje dzieci do życia w świecie, który nie istnieje. Większość nauczycieli traci czas na zadawanie pytań, które mają ujawnić to, czego uczeń nie wie, podczas gdy nauczyciel z prawdziwego zdarzenia stara się za pomocą pytań ujawnić to, co uczeń potrafi lub czego jest się w stanie nauczyć. Faktycznie, nasz system edukacji zawiera sporo elementów, które wymagają zmiany. Ale to, co jest interesujące, to fakt, że chyba wszyscy o tym wiedzą. Jest naprawdę mnóstwo nauczycieli, profesorów i polityków, którzy o tym mówią. Ja sam zrobiłem już 4 filmy o różnych problemach i propozycjach rozwiązań. Dlaczego reforma systemu edukacji jest tak trudna? Od czego zacząć i jakie elementy musi zawierać, żeby się udała? Zacznijmy od krótkiego powtórzenia. Fundamenty i spora część obecnego systemu edukacji powstały w XIX wieku w Prusach. Jego zadaniem było dostarczenie obywatelowi podstawowej wiedzy o świecie i przygotowanie go do pracy w fabryce lub służby w wojsku. To wyjaśnia sztywny podział na klasy, równe godziny lekcyjne, apele, narzucony z góry i identyczny dla wszystkich program nauczania oraz testy umiejętności pod koniec każdego etapu kształcenia. Szkołę i koszary łączy też hierarchiczna struktura, brak możliwości podważania autorytetu, sporo biurokracji i zero tolerancji dla błędów. Jak łatwo się domyślić, różnic między szkołą a koszarami jest jednak więcej niż podobieństw i to z nich wynikają niektóre z dzisiejszych problemów. Po pierwsze, znasz swój cel idąc do wojska. Masz zostać żołnierzem. Co prawda jest wiele różnych specjalizacji, ale koszary to raczej szkolenie wewnętrzne, a nie przygotowanie do konkurencji na wolnym rynku. Nasza edukacja stoi w rozkroku między ogólnym wykształceniem obywatela, a przygotowaniem go do pracy. Po drugie, młodzi ludzie są inni i wymagają innego podejścia niż dorośli, co rodzi kolejne pytania. Czy lekcje muszą zawsze trwać tyle samo? Czy muszą zaczynać się rano, skoro wiadomo, że młodzi ludzie mają większą tendencję do chodzenia później spać i wstawania później? No i czy jest nam potrzebny sztywny podział na klasy? Po trzecie, wojsko musi być na bieżąco z technologią, ponieważ broń jest jedną z podstaw ich działania i budowania przewagi nad przeciwnikiem. Szkoły całkiem widowiskowo potrafią unikać nowinek technologicznych. Po czwarte, armie mają większą presję modernizacji i reform, ponieważ elementem ich działania jest obserwacja przeciwnika. Oznacza to, że jeżeli w regionie pojawią się nowe samoloty, to my również powinniśmy pomyśleć o swoich. Nasze uniwersytety i politechniki są uwzględnione w międzynarodowych rankingach. Niestety nie zajmują tam zbyt wysokich pozycji. Nie czuć też dużej presji instytucjonalnej, czy w zasadzie pomocy, która pozwoliłaby im wznieść się wyżej.
Nie znaczy to jednak, że nie ma u nas zdolnych studentów. Oni są. Na przykład grupa Impuls z Politechniki Świętokrzyskiej, która 2 lata temu wygrała prestiżowy międzynarodowy konkurs na łazik marsjański. Czy dwójka studentów z Uniwersytetu Łódzkiego, którzy rok temu wygrali Faster Mind Challenge. Sporo naszych studiuje też za granicą. Według Newsweeka jest ich już 50 tysięcy. I wreszcie po piąte, wiesz, po co idziesz do wojska. Rozumiesz swoją rolę i miejsce w szeregu. Czujesz, że to, co robisz, jest ważne i daje ci motywację do dalszego działania. To chyba największa luka w naszym systemie edukacji, ponieważ młodzi ludzie bardzo często nie wiedzą, dlaczego się czegoś uczą. Ale są kraje, gdzie to wygląda inaczej. W moim pierwszym filmie o edukacji opisywałem przykład Finlandii i tamtejszych szkół, które uznawane są za najlepsze na świecie. Uczniowie nie tylko osiągają najwyższe wyniki w międzynarodowych testach kompetencji PISA, ale również według badań są usatysfakcjonowani z nauki i lubią chodzić do szkoły. Reforma edukacji przyjęła tam interesującą i nieintuicyjną strategię. Profesor Linda Darling Hammond w swoim tekście Czego możemy się nauczyć z sukcesu fińskiej reformy edukacji pisze, że Finowie zamiast odgórnie narzucać szkołom nowy system, dali im większą autonomię. Kiedyś system nauczania w tym kraju był mocno uregulowany, a program zawierał 700 stron różnych instrukcji. Dla porównania, dzisiaj cała podstawa z matematyki mieści się na 10. Finowie zaliczają tylko jeden obowiązkowy egzamin pod koniec edukacji, przed uniwersytetem, natomiast większość zadań zaliczają na zasadzie projektów czy prac semestralnych. Informację zwrotną, czyli ocenę, uczniowie najczęściej otrzymują ustnie. Nie oznacza to, że w Finlandii w ogóle nie ma ocen. Nauczyciele dostają w oficjalnym kurikulum propozycje podsumowywania postępów ucznia, ale są to raczej zasady ogólne, na podstawie których później sami przygotowują swoją ścieżkę edukacyjną. Natomiast by podtrzymać motywację do nauki, problemy omawiane na lekcjach są często wybierane razem z uczniami. Profesor Yang Zhao z Uniwersytetu w Kansas powiedział: Należy skupić się na rozwijaniu talentów, a nie naprawianiu błędów. Różnorodny świat wymaga różnorodnego podejścia. Nie są to oczywiście odpowiedzi na wszystkie problemy naszej szkoły. Z tych poważniejszych należy wymienić przepełnione klasy, które utrudniają indywidualne podejście do ucznia. Nie jest to jednak problem przypadkowy, ponieważ w naszym kraju brakuje nauczycieli. I to jest bardzo zła wiadomość, ponieważ żeby uratować szkołę, przynajmniej posługując się fińskim przykładem, należy uwolnić nauczycieli. Paradoksalnie jesteśmy tak samo jak uczniowie uwięzieni w sztywnej podstawie programowej. Dlatego jeżeli chcemy systemu, który będzie bardziej nastawiony na wyszukiwanie talentów i ich mocnych stron, to musimy przede wszystkim zainwestować w pedagogów. Dosłownie i w przenośni. Mniej czasu na sprawdzanie testów i egzaminów, a więcej na przygotowywanie ciekawych zajęć? Brzmi jak dobry pomysł. Luźniejsza podstawa programowa i większy wpływ nauczycieli na prowadzone lekcje?
To na pewno nie jest łatwa zmiana, która wymagałaby nie tylko czasu, ale również zmian w kształceniu pedagogów oraz pewnej zewnętrznej pomocy, o której powiem niedługo. Nie możemy się też oszukiwać. Braki w kadrze nauczycielskiej są niewątpliwie spowodowane zbyt niskimi pensjami. System edukacji to bardzo złożona i skomplikowana maszyna, dlatego każda poprawka w nim jest tak trudna do wprowadzenia. Ale na szczęście te oparte o osoby uczące są tyle wdzięczne, że nie muszą być od razu zmianami totalnymi. Możemy wprowadzać je stopniowo w niektórych szkołach, w niektórych województwach i następnie w całym kraju. Miejmy też świadomość, efektów możemy nie zobaczyć za rok, a nawet za dwa. Reforma edukacji w Finlandii trwała 35 lat.
Nie myślcie jednak, że w Polsce nie jesteśmy w stanie stworzyć szkoły na miarę XXI wieku. Ostatnio w oko wpadło mi liceum ogólnokształcące Life Skills 1. Tak, LOL 1. Szkoła chwali się m.in. autorskimi lekcjami, co najmniej 30 godzinami w muzeach i laboratoriach. Poza tym każdy uczeń ma tam kontakt z mentorem, 12 godzin teatralno-improwizacyjnych, co najmniej 5 projektów specjalnych i wystąpień publicznych rocznie. Wow, na pewno brzmi ciekawie i oryginalnie. Nie jest to oczywiście jedyna ambitna szkoła, można wymienić chociażby Liceum Grotowskiego w Warszawie, w którym większość tego odcinka zostało nagrane. Takie szkoły zmieniają podejście do uczniów i do nauczania. Niestety wciąż są to najczęściej instytucje prywatne albo społeczne, czyli takie, za które trzeba płacić. No ale cóż, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy patrzyli na nie i sami się uczyli.
A skoro jesteśmy już przy płaceniu i ambicjach, jeżeli jesteś młodym uczniem, który chciałby wziąć finanse we własne ręce, to mogę Ci polecić konto w banku BNP Paribas. Jest to opcja dla obywateli 13+. Młodszych obywateli od 7 do 13 roku życia zapraszam na stronę Misja Samodzielność, gdzie mogą znaleźć wiele quizów o edukacji finansowej. Tony Berner, profesor lingwistyki na Południowo-Wschodnim Uniwersytecie Norwegii, w swoim tekście Dlaczego reforma edukacji jest tak trudna i jak uczynić ją wydajniejszą, wymienia następujące elementy trwałej i skutecznej zmiany. Stały i profesjonalny rozwój nauczycieli i edukatorów wkomponowany w ich czas pracy, ponieważ czas jest najistotniejszy, by dobrze osadzić i przyzwyczaić do zmian, tak by zostały dobrze wprowadzone. Na podstawie badań Michaela Phallana Tony Berner poleca stworzenie instytucji nauczycieli liderów przypisywanych każdej szkole. Mają pomagać nauczycielom szeregowym w rozwoju zawodowym, przypominać im, by zadawali sobie proste pytania. Dokąd zmierzam? W jaki sposób i co będzie następne? Pytanie o następny krok jest tutaj niewiarygodnie istotne, ponieważ dziś często szkoły nie przygotowują nas do aktualnych realiów, chociażby rynku pracy. A przecież uczniowie spędzą w niej kilka, a nawet kilkanaście lat swojego życia. Zatem wiedza, którą zdobędą, będzie jeszcze starsza. Nauczyciele powinni nie tylko być na bieżąco z aktualnymi trendami, ale również patrzeć w przyszłość.
Zmiany nie mogą być narzucane z góry. Nauczyciele powinni zostać w nie wciągnięci, czyli rozwijać się w takich kierunkach, które ich interesują. Następnie powinni zmiany i swoje pomysły konsultować z liderami, którzy dadzą im informację zwrotną. Głównymi elementami wciągania w zmiany, które sprawdziły się w Kanadzie, Finlandii i Australii, są kolektywna odpowiedzialność nauczycieli, sprawdziany, ale nie za dużo. I na końcu zaufanie. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że zmiany w systemie edukacji będą potraktowane jako coś kontrowersyjnego i wielu pedagogów może mieć do nich sceptyczny stosunek, zwłaszcza jeżeli jednym z ich elementów będzie danie im większej odpowiedzialności. Dlatego zanim zostaną wprowadzone, muszą być dobrze skonsultowane społecznie. Jak zauważyliście, większość tego planu opiera się na nauczycielach, ponieważ jeżeli chcemy systemu edukacji, który nie tworzy taśmowo niezainteresowanych światem obywateli, tylko pomaga ludziom, żeby znaleźli swoją drogę i wypełniali ambicje, to właśnie na nich będzie spoczywać odpowiedzialność, by tak się stało. Nie zrozumcie mnie źle. Myślę, że w Polsce jest obecnie mnóstwo wspaniałych pedagogów, którzy ambitnie realizują misję nauczania. Uważam, że jest ich nawet znacznie więcej niż nam się wydaje. Po prostu część z nich nie ma czasu i przestrzeni, żeby rozwinąć skrzydła. I wiecie co? Tak samo jest z uczniami. Jeżeli nasz system edukacji byłby wykrywaczem talentów, to uważam, że wielu młodych ludzi po prostu pomija, nie poznając się na ich wartości. Gdybyśmy zdjęli z uczniów i z nauczycieli część obowiązków i pozwolili bardziej im się cieszyć z tego, że przychodzą do szkoły, to myślę, że wszystko mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. W tym momencie wizja nowej szkoły może nam się wydawać trudna do osiągnięcia i niezwykle odległa, ale jeżeli chcemy, by nasze dzieci, nawet jeżeli jeszcze ich nie mamy, nie traciły ciekawości życia, odnalazły swój unikalny talent i drogę w życiu i do tego wciąż chciały się rozwijać, nawet po końcu edukacji, a nawet zwłaszcza po końcu edukacji, to powinniśmy zacząć wprowadzać ją w życie. I to już dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Subskrybujcie.